Cześć, witam wszystkich. Chciałem dzisiaj pokazać trawnik. Jeżeli ktoś marzy, że był piękny i w ogóle jak, no, w cudzysłowie, jak na stadionie, to tak wygląda trawnik, który miał areację 3 tygodnie temu i jest posypany nawozem. Zaraz pokażę jakim. Tutaj była tylko przeprowadzona areacja. Widać jeszcze ślady po maszynie, ale nie było nawozu, bo my zawsze mieliśmy właśnie taką rzadziutką trawę wszędzie tutaj na terenie. I w tym roku zainwestowaliśmy w nawóz. Tutaj nie było specjalnie sypane nawozem, bo w tym miejscu ma powstać, jako ciekawostka powiem, łąka kwietna. Ale przejdźmy dalej. Zobaczcie, ja w sobotę tydzień temu tu trawę kosiłem. Zobaczcie, jak ona jest już wielka. Może tak zrobię. Tyk, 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 tyk. Naprawdę rośnie w oczach. Dla mnie zależało na tym, żeby się zagęszczała i to jest właśnie duży plus. No ale przy okazji, no wiadomo, szybciej rośnie. Pokażę nawozem, jakim to było robione. Trawy z Iławy. Naprawdę świetna sprawa, bo ten nawóz dosyć długo leży. To nie jest tak, że posypiecie i za 2 dni już jego nie będzie. Tylko on się utrzymuje około 1,5 tygodnia. Z tego co wiem, to dane składniki w jakichś tam odstępach czasowych się rozkładają. Zobaczcie, tu kawałek, bo sobie zacząłem kosić. To jest trawa, która była koszona w sobotę, jeszcze raz powtarzam. Zobaczcie, jak się fajnie zagęściło. Naprawdę zrobił się taki zielony dywan. I jak szybko to rośnie. Także jeżeli chcecie mieć fajny, zielony trawniczek, to polecam właśnie ten nawozik. Naprawdę robi robotę. Jedna tylko rzecz. I z doświadczenia mówię, siać tyle, ile jest napisane na opakowaniu, bo ja sobie w tym miejscu zasypywałem siewnik. No i tutaj będę musiał odsiać trawę, bo myślałem, że więcej nawozu, to mi większa trawa urośnie, więc tego nie posprzątałem. No i to był mój błąd. Także tak to tutaj wygląda. Tutaj już też jest koszone przy... O, będzie to, zbliżę sobie, będzie to tak lepiej widać. Świeżo po kosiarce, a pokażę jeszcze, bo pod płotem też nie był sypany nawóz, z tego względu, że tutaj będzie szła, tak jak tutaj jest kawałek gołowłókniny, musimy go położyć po całości. O, tutaj jest ten pasek. Tu nie było sypanego nawozu, też była areacja, ale zobaczcie, jak ona jest taka mała, bidna, nie? Czyli gdzieś dotąd nie było nawozu, a odtąd już był sypany. Także różnicę widać w oczach. Naprawdę polecam nawóz tej marki, warto to zrobić, zainwestować w to. Nie jest to jakiś drogi biznes, a naprawdę cieszy oko później. Jedyny jest tylko minus, bardzo szybko ta trawa rośnie, no i tak jak w moim przypadku kosiłem w sobotę, dzisiaj jest czwartek wieczór i znowu koszenie. No ale to też przyjemność, taka rozrywka po pracy. No i trawnik, który cieszy oczy.